Słuchamy.
Kiedy opada mgła, poszukaj w sobie jasnych barw. Rodzi się nowy dzień, niewinny tak jak dziecka sen.
Spróbuj zatrzymać czas, przypomnieć sobie jeszcze raz. Jej oczy pełne łez, w ostatnią noc rozpaloną dniem. Miłość upokarza cię, jak hazard swoją grą. Uczysz się każdego dnia rozumieć je.
Zanim każą ci iść drogą po szary świt,
zanim zmienią twój los w niedoskonały film, zanim nauczą cię, jak masz zdobywać świat, zanim
Myślisz, że szczęście zna nie jeden ból, nie jedną twarz. Że kiedy rani cię, to po to, abyś wiedział, że
10 przykazań to szczyt twych marzeń, granica sił. Więcej nie potrafi zdobyć już nikt. Zanim każą ci iść drogą po szary świt, zanim zmienią twój los w niedoskonały film, zanim nauczą cię, jak masz zdobywać świat, zanim.
Sens?
Dziewczyny, co ja będę dużo mówił. Dawid pewnie coś powie.
Wgniotło mnie w fotel. Po pierwsze, to jest mój ulubiony numer zespołu Bajm, więc bardzo dziękuję, chłopaki, za wybór, bo bawiłem się wyśmienicie. A po drugie, no, pani Beata na pewno może być z was dumna. Po prostu.
Beatko?
Dziękujemy. Dziękujemy. Dziękujemy bardzo.
Pozdrawiamy serdecznie panią Beatę. Mamy nadzieję, że doleci internetem albo telewizorem.
Tak.
A ty byś się odważył wybrać którąś z dziewczyn, gdybyś ty wybierał, Dawid?
Nie. To jest pierwszy raz, kiedy chłopaki, nie mam nic do powiedzenia.
Ale wynika to z tego, że traktujesz je równo, tak?
Wynika to z tego, że Tak, że każda z tych dziewczyn mnie czymś zaskoczyła i nie jestem w stanie ułożyć jakiejś tam hierarchii w mojej głowie.
Jeśli chodzi o występ.
W każdej z nich jest tyle samo Beaty.
Dokładnie, tak.
Bardzo proszę, Kleo.
Ja po prostu jestem w totalnym szoku, jaki wy macie power w głosie. No chłopaki, nie zrobiliście sobie kuku, ale chyba tak barwowo i dynamicznie Wiktoria jednak dla mnie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ja dziękuję za wskazanie. Czy okaże się pomocne? Państwo sprawdzą, a oni biorą się do pracy. Panowie.
Oj.
Dziewczyny, bardzo dziękujemy wam, że wybrałyście nas. W naszej drużynie Tomsona i Barona to wy tworzycie jakość artystyczną. I ten problem tego, że zostawiliśmy takie głosy, rzeczywiście mamy, ale to jest tylko mój i Tomka problem i to jest tak naprawdę tylko dowód tego, że nie mogliśmy postąpić inaczej. Gdybyśmy was zestawili z wokalistami, którzy odstają poziomem od waszego śpiewania, po prostu byłoby to nie fair w stosunku do innych.
Prawda jest taka, że każda z was mogłaby tak naprawdę trafić do Sing-Off i reprezentować bardzo dumnie i mądrze siebie, ale możemy wybrać jedną z was.
Mamy nadzieję, że w przyszłości będą czekać na was co najmniej tak dobre kompozycje jak 10 przykazań i że to będą już utwory wasze, które będziecie wykonywać w swoim autorskim repertuarze.
Poproszę o decyzję.
Oj. Do Sing-Offów zabieramy imię zwycięstwa. Wiktoria, idziesz z nami.
Każda z nich wykonała cudnie swoją robotę.